Zrobiłam dzisiaj ankietę dotyczącą zazdrości i większość z Was zdeklarowała, że mają z nim problem i to jest okej, bo taka jest prawda. Wszyscy mamy od czasu do czasu problem z zazdrością, ale mam dwie dobre informacje. Można z tą zazdrością coś zrobić. Jeden. Zazdrość to jest informacja zwrotna dotycząca czegoś w nasz, o, nasz, o nas, o naszym życiu, czyli ten obiekt zazdrości czy temat zazdrości wskazuje mi na to, co może być dla mnie potencjalnie ważne, więc zadajmy sobie pytanie, co mnie tam zahacza w tej zazdrości. Dobra wiadomość jest taka, że jest jedna supermoc, która bardzo pomaga w poradzeniu sobie z zazdrością i to jest uwaga. Jeżeli ja kieruję uwagę na kogoś innego, to automatycznie osłabiam siebie, ale jeżeli ja kieruję uwagę na siebie, swoje potrzeby, swoje zasoby, swoje możliwości i skupiam się na swoich działaniach, to ta zazdrość jakby nie ma mm, przestrzeni, żeby zaistnieć, więc trzymamy uwagę przy sobie.